Dzień dobry i szczęść Boże. Bardzo serdecznie witamy i pozdrawiamy Was, sympatyków i przyjaciół naszego kościoła i klasztoru na Freta. Przed nami niedziela. Zapraszamy Was do uczestniczenia w niedzielnej Eucharystii. O stałych godzinach transmitujemy msze święte. Również wobec tych wytycznych nasz kościół będzie mógł pomieścić więcej osób. Dotychczas było 80, tym razem 120 osób, więc może już zapraszamy. Jeżeli ktoś czuje się na tyle gotowy, zapraszamy Was do osobistego uczestniczenia w Eucharystii. Przypominamy, że jest dodatkowa msza święta o 20:45. Jutro Liturgia Słowa zaprasza nas do tego, co wydarzy się właściwie za 2 tygodnie, czyli niedziela Zesłania Ducha Świętego. Ewangelista będzie mówił, że Duch Święty, Paraklet, będzie nam dany. Paraklet, czyli ewangelista używa właściwie języka prawniczego, mówi, że będzie nam dany obrońca, nasz adwokat, bo oskarżycielem jest szatan. Duch Święty, który będzie w nas przebywał, On nam wszystko pokaże, On nas wszystkiego nauczy. W przyszłym tygodniu gościem naszego klasztoru będzie ojciec Łukasz Miśko, jeden z tych grupy braci, którzy jakby zastąpili siostry w Domu Opieki Społecznej w Bochni. Podzieli się swoim doświadczeniem, przede wszystkim duchowym pewnie, ale też swoimi spostrzeżeniami. Na pewno zbudowany będzie dzielił się właśnie tym doświadczeniem z innymi. Zapraszamy Was w czwartek o godzinie 20 na spotkanie z ojcem Łukaszem Miśko. Bądźcie z nami. Życzymy Wam pięknej niedzieli i również udanego i pięknego tygodnia. I do zobaczenia.